Witam bardzo serdecznie, ja jestem Gaster, a to jest ponownie J R S. I to już jest ostatni raz, kiedy się tutaj widzimy, bo to jest bonusowy, finalny odcinek. A dlaczego bonusowy? A dlatego, że można zdobyć mm, drugą gwiazdkę, mm, przechodząc pewną minigierkę związaną z Bonnim, którą sobie zrobię. I ogólnie trzeba wejść do free mode'a i znaleźć cztery boksy. O, wilku mowa. Jeden już jest, tam jest chyba drugi z tego co widzę, więc no dwa już mamy z głowy. Do mnie już. I trzeba się rozejrzeć po całej mapie. Tam jest chyba trzeci. Okej, czyli nie jest tak źle. Ogólnie no jest trochę łatwo, bo jednak one są tutaj trochę takie białe, a tutaj sama czerń, więc no. I teraz ostatni. Mój boksik! Chodź do mnie. Dobra. Teraz możemy sobie na spokojności spadać do naszej, naszej minigierki, ale to jest pierdalny mózg. Carrot Crazy. Voila. Bonnie's Carrot Crazy. Dobra. Okej, high score. Paul B. trzy minuty pięćdziesiąt sekund. Powiem tyle, nie będę tutaj się bawić w, nie wiem, w mniejszy czas high score'a, po prostu ja tutaj przybyłem, żeby zdobyć sobie gwiazdkę. Play. Okej, o, o, wreszcie normalne poruszanie się. Jezu, ten Bonnie jak... E, e, moje. O Jezu. O Jezusie. Okej. Ej, słodki jest ten Bonnie. Dobra, mamy kreta. Krecie! I co twój koniec? Ej, czuję się jak w Mario teraz. Dosłownie czuję się teraz jak w Mario. Pierwszy raz spotykam aż taką piękną minigierkę, no. Dobra, a mogę na sam high ground? Nie mogę, a szkoda. Ogólnie są dwie opcje przejścia tej minigierki, czyli po prostu zbieramy wszystkie tutaj nasze piękne e, karotki, jak to, nie, jak to się nazywało po polsku, te no, marchewki, marchewki. Lub możemy przejść do pewnego miejsca, które nam odblokuje drugą gwiazdkę. I tutaj. Mogę zrobić tutaj speedrun. W sumie? Giń. Czy to jest lepsze niż Cat Mario? Oczywiście, że tak. Uuu, fiolecik. Fiolecik kojarzy mi się z jednym panem. Hej, Mm, jeszcze bardziej fioletowo niż zwykle. Skacz. Skacz. Pominąłem marchewki, najgorzej, ale dobra. O, tu jest tu, tutaj, tutaj. Szybko! Może jeszcze pobijemy drugi high score, znaczy, no. I teraz tutaj trzeba kliknąć chyba P. Tak. Hey buddy, it's me, Paulbear. If you ever need me for uh, underway inside. Okay, see you soon, buddy. Czekaj, tak. I powinna być druga gwiazdka. Bingo bango. I mamy obrazek. Ten obrazek, nie wiem. P. Okej. A, to jest podpowiedź. Dobra, mamy drugą gwiazdkę, no i krótki odcinek. Wow, nie, no wow. Nie, nie no, krótki bardzo odcinek. A co się tak? Nic się nie dzieje, a szkoda. Dobra. A? Tak, jest odblokowana. Player one. Eee. A w sumie? Ej, chodźmy, pozbierajmy wszystkie marchewki, a co? Odcinek i tak jest krótki, więc... Hejcej. Jezu! Oj, o Jezu! Dobra. Idę zbierać marchewy! Tylko może ten kursor zabiorę. Wypierniczaj. Dobra, ładnie. Siema! It's me, the Bonnie the Bonbon! Ui! Ale nie, animacja jest po prostu cudna! To jest pierwsza minigierka, którą naprawdę będę tu ubóstwiać. Dopracowana w każdym detalu, nie no, po prostu mega. Ej, kojarzy, przypomina mi się FNAF World. Lub takie jak, lub takie rzeczy jak na przykład Freddy in Space. No po prostu wspomnienia. Is, hits. Naprawdę ładnie. Ej, Jezu święty, proszę mnie zostawić, krecie. Mam nadzieję, że gra mnie zbytnio nie zagłusza. Siema. Siema, krecie. Siema, giń. Dobra. O nie, zostaw. Zostaw. Paszowon. Um, ja chcę tu. Ja chcę tu. Dzień dobry. O Jezu! Siema. Okej, o! Nie, nie, nie! Marchewka, marchewka, marchewka! Spamuj, spamuj spacją! Tutaj nie przejdę, moje. Okej, dobrze, dobrze. To te, o, o, skrócik. Okej, taki skrót. Nie, to jest coś... O, okej. Oj, o jest! O jest! O jest! Mogę to przejść? Dobra, nie mogę. Szukamy... Nie, nie spadaj. Bonnie! Bonnie the Bonbon! What are you doing?
Ło, okej! To jest to miejsce? Tak, to jest to miejsce, okej. Nie no, dosłownie czuję, czuję się w tej grze... No, po prostu czuję tutaj rękę Scotta! Co to tam jest? Siema! Na główkę! Dosłownie czuję, jakby tutaj Scott majstrował, ale no. E, nie! Dasz radę, króliczku. Mogę tutaj gdzieś? Okej. Siema? Nie, dobra. A w sumie... Genocide Run! Mordujemy wszystkich. Oj, oj, nie! Marchewka! Siema! Hicaj, hic, hic. A, szlak. Ale to nie, naprawdę podoba mi się ten Bonnie, jest sympatyko. Te okularki. Uuu, a co za miejsce? Ojej. Ja to chyba by... Tak, to jest sam początek, dobra. Ej, ej. Siema, jak tam? Giń! Dobra, sto dwa marchewki. Jak tutaj wejść? To się da wejść. A, już pamiętam. O, dobra. A! A! Oj! Okej, jest dobrze. Sprawdzam każdy detal w tej gierce. I teraz jak tam się dostać? Aha, of course. To jest naprawdę rozbudowane. Naprawdę to mi się podoba. <laughs> Co tam pisze? A co? Ej, a co to za zgliczowane marchewki? Ej, glitch trap. Ja się, ja cię chyba, ja się chyba ciebie pozbyłem. O ku... O, o kurde. Bonnie, <laughs> chciałbyś tam coś powiedzieć? O kur... Automatyczne zbierańsko. O, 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 o. Siema? Siema, krecie. O, a, nie, moja marchewka. A, udało się. Sze- <laughs> równo sześć minut.
Aha. Wcale nie, wcale nie robię momentu dla miniaturki. Wcale, to nie, to nie, nie, skąd? Dobra. Mogę wyjść? Okej. Nie no, spoko. Już, już myślałem, że nie wiem, będzie trzecia gwiazdka, ale... Co się stało? Co to były za jakieś zgliczowane marchewki? Czuję tutaj, czuję, czuję tutaj rękę Glitchtrapa. Ogólnie to... No, sympatyczna taka minigierka, fajnie, fajnie, druga gwiazdka, spoko. Ale jeżeli chodzi o na przykład o to, nie macie się do czego już, nie wiem, cieszyć, bo ja nie będę przechodzić Custom Nighta. Nie ma bata. Dla mnie i tak noce od jeden do pięciu to już było Custom Night. Dziękuję. A do tego ja się w ogóle nie będę zabierać. Nie ma bata. No, może będę, ale wyłącznie dla samego siebie, poza kamerami, ale no. Ale i tak, to ostatni finalny odcinek, taki bonusik, to tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. No i nadal uważam, że to jest najlepszy fangame. dziesięć na dziesięć i tyle! No i co? Subskrybujcie, komentujcie, zostawcie łapeczkę w górę, pamiętajcie o dzwonku, a my się już widzimy w kolejnych seriach na tym kanale. Na razie i cześć, wariaci minigierek.